Ta sztuczka wygra amerykański Mam Talent. Dziwnie też butelka i kieliszek zamieniają się miejscami po jednym pstryknięciu. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Chodzi tu oczywiście o to, że mam tutaj jeszcze jedną butelkę. Faktycznie tak jest, ale co ciekawe, to w tym momencie wystarczy pstryknąć ponownie i dalej to działa. Dużo osób twierdzi, że dalej jest tutaj jakaś jedna dodatkowa butelka i faktycznie mają rację. Oczywiście jest tutaj jeszcze jedna dodatkowa butelka. Natomiast mimo tego, że przykryje się tą butelkę i w ten sposób się pstryknie, to dalej powinno to działać. No i teraz okazuje się, że potrzebna jeszcze jedna dodatkowa butelka. Oczywiście, że tak, słuchajcie, jeszcze jedna dodatkowa butelka, którą należy schować tutaj i w tym momencie okazuje się, że jeżeli przykryje się to tubami, to w tym momencie pstryknie się, dalej to działa. No i oczywiście chodzi tu o to, że to jest jeszcze jedna dodatkowa butelka, którą należy schować tutaj i ponieważ chowa się jeszcze jedną dodatkową butelkę, no to w tym momencie, jeżeli przykryje się to tubami i pstryknie, to dalej to oczywiście działa. No ale jeżeli przykryje się tubami, to w tym momencie dalej to potrzebna jest jeszcze jedna dodatkowa butelka, która jest schowana tutaj, a oprócz tego jeszcze jedna dodatkowa butelka, która jest schowana tutaj i jeszcze jedna dodatkowa butelka, która jest schowana tutaj i jeszcze jedna dodatkowa butelka, która jest schowana tutaj. No i teraz to jest za dużo butelek.